W celu dopisania nowego banku należy z menu wybrać opcję ogólne, a następnie na wstążce rozwinąć funkcję inne i wybrać pozycję banki. Nowy bank dopisujemy, klikając ikonę plusa na liście banków. Uzupełniamy dane banku. Akronim, czyli skrócony opis banku. Numer rozliczeniowy, czyli numer rozliczeniowy banku. Nazwa, czyli pełna nazwa banku. Dodatkowo uzupełniamy dane adresowe banku. Po uzupełnieniu wszystkich danych zapisujemy formularz banku za pomocą dyskietki. Wprowadzony przez nas bank pojawia się na liście. Jeśli posiadamy wykupioną gwarancję na program oraz dysponujemy dostępem do internetu, możemy wczytać listę wszystkich banków automatycznie z serwera Krajowej Izby Rozliczeniowej. W tym celu naciskamy ikonę Importuj banki. Określamy ewentualne dodatkowe warunki importu i wczytujemy banki za pomocą przycisku Zatwierdź. Po wykonaniu operacji zamykamy okno informacyjne, a lista banków uzupełniana jest o odpowiednie pozycje.